Witam Was serdecznie. Nietypowy szorcik, a może i ciutkę więcej niż szorcik. W każdym razie chciałem opowiedzieć, bo zawsze mam parę filmików, porównanie życie w Niemczech, życie w Polsce, przede wszystkim jeżeli tutaj chodzi troszeczkę o pieniążki. Ja teraz właśnie wracam z wymiany oleju w tym samochodzie tutaj. Opel Insignia 2 litry, diesel, 170 koni, 4,9 litra mi tu wchodzi. Ja wtedy w moim przykładzie dawałem właśnie wymianę oleju, gdzie jest to tańsze i w porównaniu Polska-Niemcy i liczyć pieniążek do pieniążka, nie przeliczając razy 4,30 czy coś tam. W każdym razie wtedy to było, nie wiem, 2 lata temu może, płaciłem 99 euro z olejem, z wszystkim, do widzenia. Pocałowanie rączki i lecę dalej. A teraz z ciekawości zadzwoniłem do salonu Opla i się pytam, dzień dobry, bla bla Opel, ile wymiana oleju? No to on mi powiedział 270 euro. Pomyślałem, okej, <laughs> może jutro, dzisiaj nie. <laughs> 270 euro, no i pojechałem do standardowego warsztatu, tutaj taka sieć ATU, Autoteile Unger, no i tam, gdzie ja płaciłem 99 euro, to dzisiaj zapłaciłem 145. 145 euro i to już jest troszeczkę więcej. Teraz możecie wy mi napisać w komentarzach, przede wszystkim ci, którzy wymieniają około 5 litrów oleju w warsztacie, nie u kolegi, który to robi za skrzynkę piwa, tylko normalnie idzie się do warsztatu. Ile to w Polsce kosztuje? W złotówkach możecie powiedzieć, bo to tutaj te 145 euro wychodzi około 600 złotych. To jest kawałek, to jest kawałek. Ja nie wiem, możecie mi też napisać, jakie są zarobki takie standardowe, nie jakieś zawyższone ani zaniżone, czy zarabia się 2,5, czy 3,5, czy 4,5, taki standard, taki zwykły standard. Ale nie według oficjalnego przeciętnego, bo to jest zawsze więcej niż się słyszy tu i tam, tylko tak z waszego otoczenia, o, powiedzmy tak. Ja. Dajcie znać w komentarzach, olej 5 litrów, 145 euro, lepiej niż 270. To było wszystko na temat, a teraz, żeby nie stracić tego słowa, wymiana oleju po niemiecku to jest der Ölwechsel. Razem, der Ölwechsel. Ja, der Ölwechsel, ich war heute beim Ölwechsel, czyli byłem dzisiaj przy wymianie oleju i się teraz nagrałem z autostrady. Życzę Wam miłego dnia, miłego wieczorku. Do następnego razu. Wasz Wojtek.